Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję interpretację wokalną mojego wiersza Prośba do Pisarza, pochodzącego z tomu Proza i Poezja na klęczkach, wydanego w Lnianie w roku 2010 w mojej rodzinnej miejscowości, tam w tym miejscu, gdzie jest obecnie biblioteka, była kiedyś porodówka i tam się urodziłem. Po latach odbyła się prezentacja mojego zbioru właśnie pod tym tytułem z okazji jubileuszu debiutu literackiego i do tego tomu został włączony wiersz szczególny, który bardzo się podobał, nie tylko mnie, bo wiersz ten wysłałem na konkurs i zdobył on pierwsze miejsce i główną nagrodę Złoty Laur Dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w Wągrowcu w Ogólnopolskim Konkursie Poetyckim na wiersz o książce, bibliotece, bibliotekarzach. Przewodniczącą jury była wtedy pani Jolanta Nowak-Węklarowa. Uroczystość wręczenia nagród odbyła się 21 lipca 2009 roku w Wągrowcu koło Bydgoszczy. Jakimś dziwnym trafem ten wiersz zainteresował jedną z moich studentek, panią Monikę z Wiednia, którą serdecznie pozdrawiam. I chciałbym teraz ten wiersz jeszcze raz zaprezentować, ale już tym razem nie jako recytację, ale jako taką próbę wokalnej jego interpretacji, a potem kilka słów o nim powiem. To już do Państwa należy, czy ten wiersz rzeczywiście zachował swoją wartość literacką, estetyczną, a może i nie tylko. Proszę, posłuchajcie, ja go przeczytam, a potem zaopatrzę go takim moim odautorskim komentarzem. Może to komuś pomoże lepiej go czytać. Otóż prośba do pisarza. Od dziś chcę być twoim bestsellerem, najdłuższą i najlepszą opowieścią. Zmień mnie w piękno sztuki. Wytrwale zapisuj, nadaj początek i koniec. Słowami rzeźb moje życie, każdą głoskę maluj wyobraźnią. Spacjami rozniecaj uczucia. A potem czytaj, czytaj całym sobą niekończącą się opowieść od początku do końca.
Otóż ten wiersz można interpretować przynajmniej, oczywiście na wiele sposobów, ale przynajmniej na dwa sposoby. A mianowicie może to być prośba książki, która marzy oczywiście o tym, żeby tak się spodobać czytelnikom, wydawcom, recenzentom, żeby stała się właścicielom księgarni, hurtowni książek, żeby stała się bestsellerem. Otóż mówi, i że książka od dziś chce, a więc natychmiast, od razu. I to chce być akurat najdłuższą i najlepszą opowieścią. Najdłuższą i najlepszą opowieścią. I żeby to się stało, dzięki swojemu talentowi, pisarz powinien tę książkę zmienić w piękno sztuki. Czyli nadać jej walory estetyczne, nadać jej ponadczasowe piękno. I dalej książka prosi, wytrwale zapisuj. Praca twórcza, wiedzą to wszyscy, jeśli to jest autentyczna praca twórcza, a nie kopiuj wklej, czy ukradnij i wydrukuj, wymaga wytrwałości, wymaga wytrwałego zapisywania. Myślę, że dzisiaj to już jest mniej istotne, czy to będzie pisane ręcznie, czy na maszynie, czy teraz już na komputerze, mało kto pisze chyba na maszynie. Jednak jeśli chodzi o poezję, to rękopis jest najważniejszy. Jednak komputer już wytwarza pewien dystans pomiędzy poetą a wierszem. Tego się nie da wyeliminować. Dlatego trzeba wytrwale zapisywać. Dalej książka prosi pisarza o to, by nadał początek i koniec. No, wielu pisarzy zaczyna książki, <coughs> ale ich nigdy nie kończy. Mówią, że piszą, a tak naprawdę nie są w stanie. Przepraszam, jest dzisiaj bardzo gorąco, a wyłączyłem wentylację, żeby nie było szumu. Dalej książka prosi. Słowami rzeźb moje życie. <coughs> Pisarz jest kimś, kto kształtuje, formuje swoje dzieło, tak jak w pewnym sensie robi to rzeźbiarz. I dalej mówi, piękna metafora, przepraszam, <coughs> mi ona się podoba do dzisiaj. Każdą głoskę maluj wyobraźnią. Wyobraźnia jest najbardziej istotnym elementem tworzenia. Dlatego powinniśmy czytać książki i powinniśmy je traktować jako bodziec do pobudzania naszej, bodziec do ożywiania naszej wyobraźni. I dalej spacjami rozniecaj uczucia. Otóż <coughs> tutaj, przepraszam, książka jakby patrzy na swojego czytelnika i mówi, że przerwy w czytaniu są potrzebne, dlatego że one rozniecają uczucia. Książka, która odwołuje się do wyobraźni, ale też do naszych emocji, wymaga tego, żebyśmy książki nie da się, w każdym razie takiej obszerniejszej, raczej nie da się przeczytać jednorazowo. Myślę, że rzadko kto w tej chwili potrafi przeczytać od razu, jak to się mówiło kiedyś, od deski do deski. To jest raczej trudne, prawda? W każdym razie przerwy w czytaniu czytelnik wypełnia swoimi elementami i, jakbyśmy powiedzieli, dokonuje swojej własnej konkretyzacji dzieła, czyli w te miejsca jakby puste, otwarte, może lepsze było słowo, wlewa swoje emocje i swoje uczucia. No i potem książka prosi oczywiście to powtórzenie, a potem czytaj, czytaj, <coughs> czytaj całym sobą. Całym sobą. Tak. Czytanie jest takim procesem, który wymaga zaangażowania i umysłu, i uczuć, i wyobraźni, który sięga do naszej podświadomości często. Dlatego jest potrzebna totalna lektura. Totalna lektura, czyli może inaczej, czytanie ma total, całkowity, to wszechogarniający aspekt.
I <clears throat> czytanie tak naprawdę się nigdy nie kończy. Bo jeśli mamy ukochaną, ulubioną książkę, czy to będzie Lalka Prusa, czy Zbrodnia i kara Dostojewskiego, to my często do niej powracamy. A jej obecność w nas jest właściwie ciągła, chociaż może nie uświadamiamy sobie tego. A więc, tak jak jest w tytule, proza i poezja na klęczkach, czy tutaj jest jakiś aspekt religijny w tym wierszu? Tak się zastanawiam. Pozornie nie. Chyba że oznaczałoby to, że trzeba czytać najważniejszą książkę, a mianowicie Biblię. To wtedy można powiedzieć, że te prośby do pisarza kieruje Biblia. I wtedy mamy ukryty kontekst religijny. Ale ja nie o religijności chciałem tym razem, tylko o kontekście, powiedzmy, nieco erotycznym, a nawet, czyli o podtekście seksualnym. Popatrzcie na tę piękną dziewczynę, która zalotnie na mnie patrzy. No tak. Otóż muszę Państwu powiedzieć, że ten wiersz można czytać i myślę, że z tego, jak do mnie zadzwoniła przewodnicząca jury z informacją, z radosną wiadomością, że ten wiersz otrzymał tak cenną i piękną nagrodę w konkursie ogólnopolskim. Powiedziała, że rzadko dzwoni z taką przyjemnością i z taką radością, że wiersz się po prostu wszystkim jurorom niezwykle bardzo podobał, wyjątkowo podobał, dosłownie, dlatego postanowiła po ogłoszeniu i wyników, spisaniu protokołów przez jury konkursu postanowiła do mnie zadzwonić. Odebrałem telefon i rzeczywiście takich informacji, takich gratulacji, jak do tej pory jako laureat już wielu konkursów nigdy nie otrzymałem. I teraz spróbuję Państwu, właściwie to powinienem powiedzieć, że zróbcie to sami. Dobrze? Sami odczytajcie to w kontekście erotycznym. Ale ja tak tylko delikatnie Wam zasugeruję. Gdybyśmy tu wstawili słowo nie książka, kobieta, to ona mówi, od dziś chcę być dla ciebie bestsellerem, czyli kobieta ciągle chce być dla nas ważna, najważniejsza, najukochańsza, jedyna, prawda? I chce, jeśli jest zakochana, to chce, jeśli kocha kogoś, tu w tym wypadku pisarza, to chce, żeby ta relacja miała charakter jak najdłuższy, jak najlepszy. Zgoda? A właściwie, żeby było do końca życia zakochanych.
I ta miłość, jeśli ona jest pomiędzy kobietą i mężczyzną, to ona zmienia kobietę w piękno. Kobieta staje się piękna, emanuje z niej piękno, emanuje z niej życie, radość. Ja to kilka razy w swoim życiu widziałem i cieszę się, że mogłem się do tego przyczynić. Mówiąc kilka razy, nie dopowiem, co mam na myśli. Nie, oczywiście nie chodzi, że o kilka razy w życiu, tylko chodzi o, może inaczej powiem, trochę niedyskretnie, że to widziałem u kilku przynajmniej kobiet. I no, nie mówię, że to ja byłem tym pisarzem, ale też nie wykluczam, że kilka razy w życiu tak być mogło. Tak to widziałem ja, tak to widziały osoby, które mnie znają. A więc miłość i jej pielęgnacja i rozwój wymaga wytrwałości. Wymaga, żeby ciągle mieć świadomość, że jest początek, ale i może być koniec. Nadaj początek i koniec. Tak jak powieść zaczyna, przyjdzie taki moment, że skończymy lekturę, tak samo nasze uczucia, nasza miłość może się w jakimś momencie skończyć. Nawet jak bardzo któraś ze stron muszą się stara, muszą być obie starające się wzajemnie o siebie, o swoje uczucie strony. Natomiast jeśli między dwojgiem ludźmi tego uczucia nie ma, albo ono się wypaliło, albo nigdy nie było na prawdziwe, albo nigdy nie miało szansy, żeby się rozwinęło, pojawiło to piękne uczucie, jakim jest miłość kobiety do mężczyzny i mężczyzny do kobiety, również w aspekcie erotycznym, seksualnym, ale i duchowym, i właśnie w tym aspekcie związanym właśnie z wytrwałością, z czułością. Ludzie, którzy są w związku, rzeźbią swoje życie nawzajem, nadają mu kształt, formę. I jeśli będą do siebie czule mówić, każdą głoską maluj wyobraźnię, to słowa, czułe słowa, namiętne słowa, słowa opiekuńcze, słowa czasami, no powiedzmy, no, <laughs> namiętne, oczywiście namiętne, powodują, że zaczyna to uczucie żyć, pulsować, jakby miało trwać wiecznie.
Ale wiemy też, że spacjami rozniecaj uczucia, a więc spacje to są przerwy. Czasami dochodzi do tego, że ludzie się rozstają, bo ktoś musiał wyjechać, ktoś był w szpitalu, bo niekiedy ktoś skłócił zakochanych, albo sami się o coś pokłócili, nie dogadali się, nie porozumieli się i wszystko być może się rozpadło, może się rozpaść, ale niekiedy, jeśli to jest prawdziwy związek, prawdziwa relacja męsko-damska, to ci ludzie do siebie wrócą. A jeśli nie, to nie ma czego żałować. No i właśnie kobieta mówi i prosi, jak już to wszystko, jeśli już ten kochany czy ta ukochana zaczynają na siebie wzajemnie wpływać, zaczynają rzeźbić swoje emocje, myśli, pragnienia i kiedy towarzyszy im wyobraźnia i w życiu, i w łóżku, to wtedy te uczucia, które powstają, mają charakter trwały, mają charakter żywy i nic nie jest w stanie im zagrozić. Nic i nikt. No i a potem czytaj, czytaj całą sobą niekończącą się opowieść od początku do końca. Proszę Państwa, tak, trzeba całe życie czytać siebie nawzajem. I w mądry i sposób o to wszystko, co jest tak nam bardzo potrzebne, a co właściwie jest w życiu najważniejsze, czyli miłość. Ja tu nie mówię w takim sensie, że miłości Boga i człowieka, ale ja mówię tu w sensie bardzo konkretnym. Mówię o miłości zmysłowej, erotycznej, również o więzi seksualnej, o życiu seksualnym. Proszę Państwa, mam nadzieję, że Państwa nie zniechęciłem do lektury tego wiersza. Może on Państwu pomoże dokonać własnej konkretyzacji. Może ona będzie inna niż ja tu zaproponowałem. Ja zaproponowałem, jak to się mówi, dwie opcje. Czekam na Państwa, a wiemy, że Roman Ingarden to odkrył na początku XX wieku, że ilu jest czytelników dzieła literackiego, tyle jest jego konkretyzacji. Życzę Państwu ciekawej konkretyzacji, a jednocześnie zapraszam o komentarz pod publikacją na moim blogu Trzeba przeżyć kwadrans z magiem, wideoblogu Trzeba przeżyć kwadrans z magiem, Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje. Hej.